Cześć, jestem Tomek. Chciałbym zachęcić Was do uczęszczania na lekcje języka rosyjskiego, ponieważ miło spędzicie tam czas i dodatkowo Polska leży w takim regionie, w którym korzysta się z tego języka. Graniczy przede wszystkim z Ukrainą, Białorusią. Pewnego razu, kiedy byłem na wakacjach, zobaczyłem mały sklepik w oddali. Był na nim taki dziwny napis. Dopiero teraz wiem, że jest to cyrylica. Cyrylicy będziecie się uczyć tuż na samym początku, bo jest to podstawa języka rosyjskiego. Cyrylica ułatwi Wam komunikowanie się i poruszanie w tak atrakcyjnych turystycznie krajach jak Chorwacja, Bułgaria czy Grecja.
Pasjonuję się książkami. Na lekcji języka rosyjskiego dowiedziałam się, że znana mi z dzieciństwa bajka o rybaku i złotej rybce została napisana przez rosyjskiego poetę Aleksandra Puszkina. Współczesne bajki, takie jak Wilk i Zając czy Masza i Niedźwiedź, są bardzo znane w Polsce. Literatura rosyjska jest na tyle oryginalna i uniwersalna, że wiele powieści znajduje się wśród kanonu lektur szkoły średniej. Ucząc się w liceum, czytamy Zbrodnię i karę Dostojewskiego, Mistrza i Małgorzatę Bułhakowa czy opowiadania Czechowa. Dzięki znajomości rosyjskiego będę mogła czytać je w oryginale. Również kultura muzyczna jest wyjątkowo bogata i różnorodna. Twórczość takich jak kompozytorów jak Musorgski, Rimski-Korsakow, a przede wszystkim Czajkowski reprezentują najwspanialsze wartości europejskiej muzyki XIX wieku. Pozdrawiam i liczę, że spotkamy się w przyszłym roku szkolnym.
Cześć, jestem Bartek i chciałbym Was zachęcić do wyboru języka rosyjskiego w naszej szkole. Domyślam się, że część z Was być może lubi dla zabicia czasu pograć w jakieś gry, no bo to jest w sumie normalna rzecz, każdy to robi. Niektórzy z Was wybiorą CS-a czy WOTA, a inni być może sięgną po serię Metro czy jego protoplastę, czyli Stalkera. A dlaczego akurat te produkcje wymieniłem? Mianowicie przyda się właśnie w nich może się przydać język rosyjski. W CS-ie czy w WOcie pomoże Wam to lepiej się komunikować z drużyną, bo dosyć dużą społeczność stanowią właśnie Rosjanie, a w Metrze czy Stalkerze pozwoli Wam to wczuć się po prostu w świat przedstawiony, bo są to gry właśnie pochodzące z Rosji. Tam wiele tekstów, wiele dialogów czy napisów jest właśnie po rosyjsku, których niestety się nie zrozumie, jeśli nie będzie się rozumiało tego języka.
Cześć, jestem Emilka i opowiem Wam o kolejnej zalecie znania języka rosyjskiego. Otóż ułatwia on nam znalezienie pracy.
Wiele polskich firm współpracuje z firmami rosyjskimi, białoruskimi czy ukraińskimi, bo na Białorusi i na Ukrainie też język rosyjski jest powszechnie stosowany, więc pomoże to nam na przykład w zawieraniu umów z tamtejszymi przedsiębiorstwami. Warto też wiedzieć, że szybko rozwijające się kraje wschodnie wraz ze swoimi chłonnymi rynkami są naturalnym kierunkiem dla polskiego biznesu, co oznacza, że kraje wschodnie są otwarte na inwestycje. Dobrze też wiedzieć, że do pracy w Polsce przyjeżdża wiele osób z tamtejszych krajów, więc firmy zatrudniające te osoby szukają pracowników, którzy będą znali język rosyjski, aby się móc dogadać z tymi osobami. Więc znalezienie pracy ze znajomością języka rosyjskiego jest o wiele łatwiejsze, aniżeli byśmy go nie znali.